Cześć, z tej strony DILTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku i dzisiaj zakończę wasz trud zadawania jednego pytania i na odcinkach, i na live'ach, kiedy to w końcu się wydarzy, także to wydarzy się już dzisiaj. Kto wie co chodzi, zostaw łapkę w górę, zapraszam na odcinek. Także moi drodzy, ja jestem troszeczkę przeziębiony, <laughs> chyba to słychać, więc wielu z Was pytało mnie o to, czy zrobiłem raid Genesecta solo. Nie udało mi się, byłem akurat na wyjeździe, nie trafiłem pogody, nie trafiłem movesetu, masakra. Ale dzisiaj wymaksujemy mojego SHUNDO Charizarda. Jak wiecie, mam SHUNDO Shiny setkę Charizarda, także on będzie zrobiony i ten raid w przyszłości będę starał się oczywiście zrobić. No ale oczywiście jak byłem w Krakowie, to sobie chillowałem. A jeśli chodzi o chillowanie, to ja właśnie czasami lubię się rozsiąść na kanapie i porajdować w co innego, czyli pograć w grę Raid Shadow Legends, jedna z najlepszych gier RPG na telefony komórkowe. Jeśli chcesz zagrać razem ze mną, możesz to zrobić właśnie teraz, zeskanować kod QR na ekranie, bądź też link w opisie, pobrać na swój telefon, bądź też PC grę Raid Shadow Legends. Zdobywaj nowych czempionów, rób dungeony. Ja najbardziej lubię kampanię, tutaj przechodzić przez właśnie wszystko po kolei i po prostu pograć sobie, powalczyć, pochillować bez żadnego stresu, tutaj powalczyć moimi czempionami. Czempionów oczywiście możemy też upgrade'ować, jak i zdobywać oczywiście nowych czempionów. Ale Raid Shadow Legends to nie tylko kampania, ale także dungeony, arena czy clan bossy, jak i wiele różnych special eventów, które mamy w każdym praktycznie miesiącu, by zdobyć nowych, legendarnych czempionów. Tak jak oczywiście w Pokémon GO mamy event z Halloween, tak również w Raid Shadow Legends jest event halloweenowy, w którym możemy zdobyć nowego czempiona. Także zachęcam Was do akcji w Raid Shadow Legends. A jeśli chcecie mieć lepszy start niż inni, zeskanujcie kod QR albo wbijajcie w link podany w opisie, by otrzymać nowego, epickiego czempiona Chonoru, który jest super w Doom Tower. 200k srebra, 1 razy exp boost i jedno uzupełnienie energii, a także jeden Ancient Shard, dzięki któremu będziecie mogli otrzymać jeszcze jednego czempiona. Także spójrzcie, jak kozacko wygląda ten czempion Chonoru. Masakra. Także jeszcze raz zachęcam Was do akcji w Raid Shadow Legends. Kod QR bądź też link w opisie.
Także właśnie pytanie, które też często pada na live'ach, czy gram w jakąś inną grę niż Pokémon GO, to jest to właśnie Raid Shadow Legends, jedna z najlepszych gier RPG, tak jak mówiłem oczywiście wcześniej. Ale wróćmy teraz do Pokémon GO i tutaj właśnie chciałem Wam pokazać, wymaksować to, co oczywiście wielu z Was pytało, czekało na to, aż w końcu to zrobimy, ale Genesect. Genesect właśnie tutaj mogliśmy, nie Gengar, nie wiem czemu pomyślałem Gengar. Genesect właśnie był do zrobienia solo z Mega Charizardem i właśnie ten tutaj mój Mega Charizard, znaczy właśnie no jeszcze nie Mega, ale <clears throat> nie miałem go zrobione na 50 level, bo właśnie czekałem, miał być odcinek taki, wiecie, maksowanie Charizarda i później solo Genesect, no ale no, mówię, nie trafiłem mu w setu, pogoda była tylko chyba przez 2 dni jakoś i akurat jak byłem w Krakowie było sunny, później jak wróciłem do Warszawy i przed było partly cloudy, cloudy, no po prostu no trzeba było trafić tą pogodę, no i przez to to się właśnie nie udało. No ale dobra, nie udało się, więc teraz maksujemy Charizarda Shiny 100% IV z Wrocławia. Kto nie widział odcinka, polecam sobie obejrzeć. Reakcja <laughs> była bardzo, bardzo spoko. Dobra, także maksujemy 3266 Shiny 100% IV Charizard wymaksowany. Także no tutaj tym właśnie mega Charizardem zaraz właściwie sobie zrobimy, jest wymaksowany, także łapeczka w górę oczywiście, kochani, zostawcie. Tutaj potrzebujemy Fire Spin, więc ja sobie to później kiedyś to sobie zmienię. Ale oczywiście tutaj Mega Evolve mamy 5037, więc zróbmy sobie w tym momencie tą mega ewolucję, bo w sumie nie mam mega ewolucji chyba zrobionej żadnej. Także spoczko, Mega Charizard. No tutaj DPS naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo wysoki. 5037 CP, także no mówię, musicie koniecznie zostawić łapę w górę. I jeśli oczywiście Genesect wróci kiedykolwiek, to będziemy go próbować zrobić. Mamy tutaj właśnie Charizarda. Dobra, zróbmy sobie tak, Fire. Więc jeśli chodzi o to, no mamy tutaj Reshiramy porobione ten, ale no potrzebujemy tych Pokemonów Shadow. Ja powiem Wam szczerze, troszeczkę żałuję, że nie zrobiłem sobie więcej Moltresów, bo to są tylko te, tutaj Moltres jest złapany Super IV 10, 11, 10 w Krakowie na GoFestie rok temu i żałuję właśnie, że wtedy nie zrobiłem sobie więcej ich. W sensie no może chociaż tą jedną sztukę. Teraz praktycznie wiszę, Giovanniego nie mamy, czekam na jakiegoś Mewtwo Shadow. Mam odłożone 3, właściwie 4 Super Rocket Radary, jak możecie tutaj zobaczyć, więc no jeśli wróci coś fajnego, tu są 3, a czwarty jest oczywiście do zrobienia quest kiedyś tam, więc mam 4 Super Rocket Radary, czekam właśnie na to, aż tutaj nasz Giovanni wróci z czymś ciekawszym, tak? No bo Ho-Oh, jakieś Suicuny czy coś, no to raczej no przydatne za bardzo nie jest. Ale podoba mi się tutaj ten 5037 Shundo Charizard. Nice, nice. Łapeczka w górę, kochani. Ale, dobra, nie będę was tutaj owijał w bawełnę, tak? No bo oczywiście każdy czeka na ten moment, w którym tutaj, no mówiłem na początku, tak, czyli to, na co wszyscy czekają, to, o co wszyscy pytają, <laughs> czyli SLAKING, moi drodzy, SLAKING. Mamy 288 XL Candy, 296 jest nam potrzebnych, tak, na wymaksowanie Slakinga na 50 level, więc tutaj oczywiście muszę przetransferować Candy na Candy XL. Mamy tam 2000 ponad Candy, tak, potrzebujemy 8 XL Candy, więc mamy sobie tutaj, o, cyk, jest 296, poszło 800 Candy zwykłych na 8 XL-ek. No i oczywiście mamy teraz Candy na zmaksowanie tego, na co wszyscy oczywiście czekali. A właśnie, było 25 milionów Dusta, nie? No i zeszliśmy z tego tych 25 milionów. Więc moi drodzy, zakańczam temat Slakinga, kiedy SLAKING na 50 level, to co zawsze właśnie pytacie na live'ach, na odcinkach, kiedy, kiedy, kiedy. Koniec, koniec, moi drodzy. Mamy tutaj 5010 CP, Power Up, jest wymaksowany SLAKING na 50 level, także łapeczka w górę, kochani. Drugi atak oczywiście też. Chociaż nie wiem, czy kiedykolwiek go do czegoś użyję. Jawny Body Slam, Hyper Beam, masakra. No ale jest 5010 CP, zobaczmy sobie tą topkę. Także będzie teraz on na pierwszym miejscu. Niestety, no będę musiał czekać na mojego Mewtwo, aż będzie miał mega ewolucję, żeby był pierwszy w tej mojej topce. Ale generalnie jest trik na to, żeby tego Slakinga w tej topce nie było, jak ją będę pokazywał. Ale to Wam pokażę w innym odcinku. Także z mojej strony, kochani, to by było na tyle. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dołączajcie do Discorda, wszystkie moje social media, Instagram, Twitter, macie podane linki w opisie. Wbijajcie, followujcie, żeby oczywiście widzieć, co się u mnie dzieje. A ja teraz ciepła herbatka i co? Wracam chyba do łóżeczka. No jeszcze muszę to zmontować. Także widzimy się w następnym odcinku. Łapeczka w górę, subskrypcja. Do zobaczenia. Cześć.